Siema, witajcie na kolejnej wyprawie. Dzisiaj jestem w pojedynkę nad jeziorem Jabłowskim. Tak tutaj pięknie pomost zarósł. Dzisiaj jest 25 lipca, godzina 16, pogoda naprawdę piękna, 25 stopni. Bezwietrznie. Przyjechałem dzisiaj na płotki raczej się nastawiając. Jakieś fajne, tutaj jest naprawdę fajna płoć. Będzie mi się przyjemnie na pewno łowić na spławik. Dzisiaj będę łowić na bata i na odległościówkę. Bardziej się skupię na bacie, ale na odległościówkę może jak złapię jakąś małą płotkę, spróbowałem złapać okonia. Może. Albo po prostu będę próbować też na odległościówkę złapać jakieś większe płocie. Dobra, idę się rozkładać. Okej, jestem już na pomoście. Naprawdę jest pięknie. Zabiorę się teraz za zanętę. Dzisiaj moją zanętą będzie zanęta firmy Trapper. Płoć czerwona, naprawdę rewelacyjna zanęta w tym sezonie. Jak na tą firmę, na firmę Trapper. Niedrogie produkty naprawdę. Chociaż przykładowo płoć Trappera, taka zwykła płoć, taka kosztuje 5 zł za 1 kg, ja tu mam kilogram właśnie, a czerwona płoć już po prostu zanęta jest czerwona, kosztuje 7 zł. Do tego dodam konopie prażone, też firmy Trapper. Mam jeszcze kolendrę, ale chyba jej nie będę dodawać, tylko to co tutaj widzicie. I jeszcze mam na dodatek i do zanęty trochę jakiegoś grubszego ziarna, może trochę pęczak, który ładnie ugotowałem, potem jeszcze trochę wyparzyłem, już rozgotowany ładny i go trochę dopaliłem wanilią. Na przynęty mam głównie białe robaki, w tej płocie właśnie lubią bardzo białe robaki. Akurat nie wziąłem kukurydzy, ale z kukurydzą było tak sobie. I mam jeszcze dendrobenę trójkę. Okej, będę robić zanętę, przetrę przez sito i będę robić kulę. Znaczy zanętę jeszcze będzie musiała odstać, ja w tym czasie rozłożę sprzęt. Zrobiłem zanętę, przetarłem przez sito, domoczyłem, dodałem pęczaku. Naprawdę ładnie się prezentuje. Teraz muszę sobie trochę odstać. Jeszcze dodam do niej białych robaków trochę i może też pociętych czerwonych robaków, dendrobeny. Okej. Teraz rozkładam sprzęt.
Pierwsza płotka. Znaczy w sumie już byłaby druga, tylko taka miałem już jedną, ale za szybko, znaczy była naprawdę ładna, tylko że za szybko ją podciągnąłem do góry i mi się wypięła. Za ciężka była i teraz aż sobie rozłożyłem podbierak, będę podbieraka używać lepiej. No ale ryba mi weszła w łowisko. Także na razie wszystkie rybki do siatki, a potem wypuszczę. Mniejsza płotka. Jest trochę fajniejsza płotka. Ale nie aż taka największa, ale ładna jest już. Na dwa białe robaczki. Mamy teraz troszkę większą. Oj, oj, oj. O, zobaczcie. Taka ładna. <gasps> Nie. O fuck, fuck. Mały się wpierdzielił w moją wędkę.
O nie. O nie. Nie problem chyba. Ale fart. Młody łabędź zahaczył się o żyłkę i chwilę płynął, płynął z nią. Zacząłem ściągać, nawet był przez chwilę zahaczony, znaczy no, cały czas zahaczony tą żyłkę, ale puściło gdzieś tam, musiało o nogę. Już się zbliża, znaczy nie jest po godzinie 19. Tak koło 19:30 nawet. Brania są dość słabe, naprawdę, i ryby nie są za duże. Trochę tam ich wyciągnąłem, ale bardzo niedużo. Lewa wędka teraz jest zarzucona odległościówka na trupkę, na płotkę niedużą. Liczę na jakiegoś okonia. Ale to raczej nic z tego nie będzie. Jeszcze posiedzę trochę i będę się zwijać. Już jest prawie godzina 20. Myślę, że już będę kończyć na dzisiaj. Taki krótki wypadzik sobie zrobiłem, spontaniczny dość. Wyciągnę tą siatkę do tej. Moment. Dobra, wyciągam to, co tam mam. Za wiele tego nie jest, ale coś tam złapałem. Trochę rybek jest. Wszystkie do wody trafiają. I sam nie będę się chyba tak pojedynczo męczyć, tylko wszystkie je tak spróbuję wysypać ładnie. Niech sobie płyną. O, o, o. Okej. Wszystkie poszły. Siatka pusta. Teraz tylko się spakuję i lecę do domu. Na razie, hej.